Numer siedemdziesiąt sześć Szymon Romański.
Dzisiaj w przekroju całego meczu byliśmy słabsi, aczkolwiek uważam, momentami graliśmy dobre zawody i w pierwszej, i w drugiej połowie yy, toczyliśmy równą walkę z zespołem z Przeworska. No niestety były takie momenty, gdzie popełnialiśmy zbyt proste błędy, gubiliśmy piłkę, nie trafiliśmy sytuacji kilku ważnych. Przeworsk momentalnie nas kontrował i powiększał przewagę. W drugiej połowie uciekł nam już na dziesięć bramek, wydawało się, że jest po meczu i cieszę się, że w takim trudnym momencie potrafiliśmy się zebrać i zbliżyć się na trzy bramki. Mieliśmy jeszcze chyba kontrę jedną albo dwie na dwie kilka minut przed końcem. Gdybyśmy to trafili, nie wiadomo, jakby się ten mecz skończył, ale niestety nie trafiliśmy. W odpowiedzi Przeworsk trafił, powiększył do czterech pięciu i, i zasłużenie wygrał to spotkanie.
Były te dziury w obronie, troszeczkę chcieliśmy kombinować, zagraliśmy pięć jeden, natomiast yy, no, nie wyszło to najlepiej. Yy, myślę, myślę, że będziemy trenować bardziej obronę i, i na pewno będziemy szczelniejsi.
Bardzo ważne zwycięstwo. Chciałbym przypomnieć kibicom, bo może nie wiedzą, my tu pierwszy raz wygraliśmy w tej hali. Nie mieliśmy szczęścia do tej hali. Mam nadzieję, że już ją odczarowaliśmy. No nie tylko Zawiercie walczy o awans, jest kilka zespołów. Każdy mecz jest ważny, a tym bardziej, że w tamtym tygodniu daliśmy plamę. No będziemy walczyć o jak najlepsze miejsce w tym sezonie. Zostało jeszcze dwanaście meczy i w każdym będziemy grać o punkty. Dobrze przepracowaliśmy okres przygotowawczy, ale mimo tego i tak nam odpadło dwóch środkowych jeszcze, dwóch rozgrywających nie mieliśmy. No niestety dzisiaj <laughs> musiałem wejść na boisko. Jakoś walczyłem dwanaście kolejek, ale w trzynastej musiałem wyjść. Niestety, ale, ale pomogłem drużynie, przynajmniej dałem chłopakom odpocząć i, i dowieźliśmy ten wynik do końca. No może tak łatwo nie było, bo graliśmy pierwsze czterdzieści pięć minut super, ale potem się wkradł jakiś taki no niepokój, jakieś nieprzygotowane akcje z naszej strony i zrobiło się już chyba trzema, z tego co pamiętam. Już się zrobiła taka nerwowa i, i cieszę się, że dowieźliśmy te punkty do końca i zwyciężyliśmy tutaj pierwszy raz w historii.
Przeworsk zrobił dużo wzmocnień, jest to jeden z kandydatów, myślę, że do wygrania ligi, przynajmniej do pierwszej trójki. Czego brakło? Myślę, że troszeczkę skuteczności i, i troszkę szczęścia, bo były takie momenty, gdzie, gdzie było chyba już trzema bramkami, no i mieliśmy akcję na dwie. Mogłoby się to inaczej potoczyć, gdybyśmy to rzucili.
Ta obrona z Przeworska rzeczywiście była mocna, ten środek był bardzo wysoki, po bokach też bardzo silni fizycznie zawodnicy, no i ciężko było się przez nich przebić, więc co wpadło, to wpadło, ale no tak jak zostało powiedziane, piłka ręczna, jak wiadomo, to jest sport zespołowy, indywidualnie no już na tym poziomie ciężko jest wygrać mecz. No i niestety, no mimo tego, że potrafiliśmy się zbliżyć do rywala na te trzy brameczki w drugiej połowie, no i szarpaliśmy w końcu, no to się niestety nie udało dzisiaj.
Przeworsk miał no, wyraźną przewagę warunków fizycznych nad nami. Są to też bardzo, bardzo doświadczeni zawodnicy, potrafiący grać w piłkę ręczną i biegać. I w tym meczu było to, było to widać.
Mamy wysokich chłopaków, postawiliśmy tak zwany płot, tak? Wiedzieliśmy, że Chrzanów gra bardziej jeden na jeden i No, z góry raczej nie rzucają, bo nie mają warunków fizycznych, ale bardzo dobrze ma, dobre mają bieżne rzuty, co się obawialiśmy i też dużo takich bramek mimo wszystko wpadło, tak? Jak graliśmy super w obronie, rzucaliśmy bardzo łatwe bramki z kontr. Potem troszkę się męczyliśmy w tym ataku, no wiadomo, byliśmy zmęczeni i no piłkarze to jest gra błędów, no popełniliśmy ich mniej i dlatego wygraliśmy.
Dzisiaj graliśmy w sumie na czterech chyba albo pięciu rozgrywających, mamy trochę kontuzji, też Kacper nie był do końca w pełni zdrowy, Mateusz, no i staraliśmy się to pociągnąć, wyszło jak wyszło. Oczywiście Przeworsk dobrze grał w ataku, uważam, że bardzo dobrze dzielili ich obrotowi, oni grali bardzo dużo właśnie krzyżówek na te podsłony od obrotowych, no i to wychodziło, tak. Ciężko się z nimi walczyło, staraliśmy się, ale no nie zawsze to wychodziło, no i troszkę tego brakowało w tym meczu.
Trener tydzień temu powiedział, że troszeczkę gorzej gramy u siebie, a lepiej na wyjazdach. No tak wyglądała ta runda. Myślę, że o, od drugiej rundy się przygotujemy porządnie i, i będziemy wygrywać te wszystkie mecze tutaj.
Nie graliśmy mm, gdzieś tam najlepiej w, w tych meczach domowych w tej rundzie. Teraz mamy przerwę, już e, wiadomo, trochę się zgraliśmy, bo byliśmy nowym w zasadzie tworem, mieliśmy praktycznie trzy czwarte nowych zawodników. No już to wygląda coraz lepiej w tym meczu z Tarnowem, wyglądało to dobrze, dzisiaj też e, już wyglądało to lepiej. E, no i nic, nic nam nie pozostaje jak e, po prostu pracować, ale też odpocząć. E, no i w tej drugiej rundzie e, grać jeszcze lepiej z tymi mocniejszymi zespołami, starać się walczyć, coś e, spróbować im urwać, a z zespołami powiedzmy w, bardziej w naszym zasięgu po prostu zdobywać pewne punkty, które są nam bardzo potrzebne.
Teraz jest czas przerwy, odpoczniemy trochę, a po świętach no musimy się zabrać do, do ciężkiej pracy. Mamy prawie trzy tygodnie, bo gramy awansem pod koniec stycznia mecz z Grunwaldem Ruda Śląska i mamy trzy tygodnie, gdzie na pewno bardzo mocno popracujemy, żeby się do nich dobrze przygotować, ponieważ ten mecz z Rudą i potem wyjazd do Przemyśla będą dla nas niezwykle istotne.